Siemanko, siemanko, z tej strony Feniks, wasz ulubiony youtuber i witam was bardzo serdecznie na kolejnym odcinku Twierdza Krzyżowiec. W tym odcinku dalej będziemy pokonywać Wieprzka, a więc rozsiądźcie się wygodnie i lecimy. Czytujemy ostatnią grę.
Wczytuję.
Tak jest, ostatnio skończyliśmy na Wieprzku.
Jesteśmy atakowani.
Mamy małe problemy, jak widzicie, ale znacie Feniksa, wiecie, że zawsze z każdej opresji wychodzi cało. I tym razem tak samo wyjdzie.
Nie masz wystarczającej ilości złota.
Kupiliśmy trochę chleba, żeby ludzie do nas przybyli. Teraz sobie zrobimy sobie teraz trochę wojska, bo oni, ci kusznicy, mi przeszkadzają, bardzo przeszkadzają.
Czekamy na rozkaz.
Bardzo, bardzo przeszkadzają. Może domek sobie jeszcze postawię, żeby mi ta populacja, podatki. Dobrze. Jeszcze sobie jakieś tu wydobycie, żebym miał czym handlować. Ale tu nie ma miejsca już. Dobra.
Jakieś polecenia? Wyruszamy.
Chociaż pewnie i tak zginą, ale dobra. Trzeba jakoś coś wykombinować. Nie, nie widzę drzew.
Twoja popularność rośnie.
No niech rośnie.
Potrzebujemy więcej drewna.
Okej.
Potrzeba drewna.
Okej. Tak. No, nie jest łatwo, nie jest łatwo, moi drodzy, ale wiecie co? Dam radę, dam radę.
Nie masz wystarczającej ilości złota.
Okej.
Potrzeba drewna.
Jeszcze. No.
Czekamy na rozkazy. Już tam zmierzamy.
Dobra, idźcie tu. Pewnie tak znikną zaraz, ale to nic. Ludzie przybywają? Przybywają, dobra.
A, nie mam tego, nie?
Czekamy na rozkaz. Potrzeba nam broni, ser.
Dobra. To czas najwyższy teraz spróbować, nie? Może się coś uda.
Za mało złota, mój panie.
Okej.
Potrzeba drewna.
Okay. Dobra. Okej. A, oni stąd. No za blisko jest, za blisko. Tam już nic nie ma, dobra. A deko jeszcze może coś zrobimy? Dobra. No, nie jest ciężko, nie jest łatwo, moi drodzy, nie jest. To fakt.
Twoja popularność rośnie.
No niech rośnie.
Trzeba nam broni, ser.
Ale z kasą stoimy krucho. No. Okej. Co tu potrzeba? Kuszy. Na razie będę kupywał, bo na razie jestem w kiepskiej sytuacji, powiem wam. Dobra. No. Jak to Gruszu zauważył, niepotrzebnie kupiłem taki drogi kościół, nie?
Twoja popularność spada.
<laughs> Ale spoko. Wyjdziemy z tej opresji.
Twoja popularność rośnie.
Wierzę w to, a wiecie czemu? Bo wierzę. <laughs> Aha. No, czyli lipa. <laughs> Poczekajcie, teraz zrobimy sobie jakieś... Także szybciej po prostu się to zrobiło, nie? Tutaj dam radę? No jeszcze ten tu przejdzie, nie? Ja cię. Nie macie którędy chodzić. O jest, dobra.
Potrzeba nam broni, ser.
Mhm. Kombinuję, kombinuję, moi drodzy. Chcę wyjść z tej opresji cało. I wyjdę z niej, nie?
Twoja popularność spada.
Nie mają gdzie chodzić. Dobra. Dobra, jak tak dalej pójdzie, to zaraz zacznie mnie atakować, a ja jestem w czarnej. <clears throat> Się będę mówił gdzie, nie? Dlatego muszę się przygotować. Jakoś.
Wasza łaskawość?
Ale chyba znalazłem rozwiązanie tej sytuacji. Właśnie widzicie, co postawiłem? Buduję inżynierów. Tylko ci mnie wkurzają.
Twoja popularność rośnie.
Dobra. Ja muszę zrobić ten, bo inaczej nie wyrobię. O. No.
Jak możemy pomóc?
Może za murem, co?
Przegrupować się na stanowisko.
No i teraz jest już trochę lepiej. A tu jest. A dalej nie wziąłem ekranu, dobra. <laughs> Przesunąłem. Dobra, zaczynamy powoli odżywać, moi drodzy.
Potrzeba złota.
Zaczynamy odżywać. Szybciej. Tylko że Trebeusz to będzie mi walił w mury, nie?
Wasza łaskawość?
O kurde, zaraz.
Rozkazy zapamiętane.
Ej, ej, ej.
Przygotować sprzęt. Trzeba coś zbudować?
Pewnie, że trzeba.
Buduję sprzęt oblężniczy.
Także zaczynamy powoli odżywać.
Twoja popularność spada.
A ja to sobie zrobię.
Wasza łaskawość?
Okej.
Co mamy zbudować? Zajmuję stanowisko na machinie oblężniczej.
Aha. Szybciej, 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 szybciej.
Co, nie doszedł?
Mój panie, do obsługi tego urządzenia potrzeba kilku wyszkolonych inżynierów.
Aha. No kiepsko, kiepsko to widzę.
Wasza łaskawość?
Ale dobra. Okej.
Twoja popularność rośnie. Przygotowaliśmy narzędzie. Zajmuję stanowisko na
Dobrze. A więc jakoś pewnie damy radę. Wyjdziemy z tej opresji. Wyjdziemy.
Jesteś drugim największym władcą.
Jak możemy pomóc? Trebusz gotowy, ser. Zrobimy co w naszej mocy. Twoja popularność spada.
Będzie? Będzie git? By się przydało jeszcze coś deko, prawda? Czyli deko, dekoracja. Pamiętajcie, jak powiem deko, to znaczy, że chodzi o dekorację.
Twoja popularność rośnie.
A niech rośnie. Także już, już, już powoli się nadrabia. Masz to walić w nich.
Trebusz gotowy, ser.
Nie wiem, czy to tak zadziała. Tutaj, dobra. Może zadziała, może nie. Potrzebujemy tutaj jeszcze coś. Dobra. 3. I z każdego po jednego zrobimy. A nie, jeszcze ten zrobimy.
Potrzeba złota.
Dobra. Kamienia mam trochę dużo, więc mogę... Dobra. Zrobimy. I tutaj właśnie w tym zmienimy na kuszę, nie? Dobra.
Do tego obiektu nie przypisano żadnego pracownika, ser.
Tu będziemy kuszę. Kusznicę. No coś tam działa. A cicho, poczekajcie.
Trebusz gotowy, ser.
To jest jego, te.
Obliczyć tor lotu.
A podziała tu?
Kolejny przełom.
O, jest, dobra. I teraz moje tu postawię.
Za mało drewna, mój panie.
Dobra. Okej. No szkoda mi łuczników robić i żeby kusznicy je zwalali z murów. Dlatego może zrobię inaczej. Haha, mam pomysł.
Twoja popularność spada.
Gdzie to było? Tutaj. Nie, nie spadnie mi zaraz. Nie, to nie było tu. O. Dobra.
Wasza łaskawość?
Raz, dwa, trzy chyba. Trzech chyba będzie potrzebne. Dobra, ten już rozwalony.
Potrzeba kamienia. Potrzeba kamienia.
Twoja popularność rośnie. Wasza łaskawość? Zajmuję stanowisko na machinie oblężniczej.
Możesz na nas liczyć.
Trzech, dobra.
Możesz na nas liczyć. Rozkaz hasło.
No lipa, ale to nic, dobra.
Brak żelaza, mój panie.
A, żelazo, dobra.
Twoja popularność spada.
Jesteś drugim największym władcą.
Nie masz wystarczającej ilości złota.
Potrzeba kamienia. Potrzeba kamienia.
No wszystko brakuje, moi drodzy. Ale dam radę. Dam radę.
Odkujemy się, że tak powiem. Ja tu już przynoszą.
Nie masz wystarczającej ilości złota.
Potrzeba kamienia.
Obliczyć tor lotu. Obliczyć tor lotu. Twoja popularność spada.
Dam radę. Już dam. Okej. Także widzimy, tu mamy to, tu mamy to. O.
Uwaga!
No.
Uwaga! Szybki marsz!
Twoja popularność rośnie.
Okej. A kurczę, no kiepsko, kiepsko to widzę, moi drodzy. Dajcie jakieś podpowiedzi. Ja oczywiście nie poddam się, jak widzicie. Zaraz coś wykombinuję, znając mnie. Chyba że no największą bronią w bitwie jest brak żywności, tak?
Wasza łaskawość?
Dlatego spróbujemy inaczej zadziałać. No, gdzie to jest? Ile tu jeden czy dwa dałem? Dwóch. Nie, więcej dałem. Dobra. Zrobię to inaczej.
Tak?
To jest moje, to jest moje.
Tak też się stało, wielki.
Twoja popularność spada.
Pozbawimy go po prostu dojścia do żywności.
Jesteśmy gotowi!
Okej.
A jeśli macie jakieś pomysły, piszcie. A tu idą tyłem.
Twoja popularność rośnie.
Dobrze, niech rośnie szybko. Postawię swoje, a go pozbawię praktycznie wszystkiego.
Jak mogę pomóc? Uratujemy duszę pogan. Módlmy się za nim. Jesteśmy gotowi. Tak też się stało.
Tak. Także rozwaliliśmy trochę jemu tutaj, swoje postawiliśmy. Teraz spróbujemy go
Co mamy zbudować? Przygotowaliśmy narzędzie. Opuszczam stanowisko na machinie oblężniczej.
nie opuszczać.
Daj nam zadanie. Zajmuję stanowisko na machinie oblężniczej. Jak możemy pomóc? Trebusz gotowy, ser.
Okej. To walcie tam.
Wiadomość od wieprza.
Tak, jasne. Chodźcie tutaj.
Naprzód!
Będziecie ochraniać. Czyli jest wkurzony, czy jak się denerwuje, tak? To znaczy, że coś mi wychodzi, nie? Czyli daje radę. Okej. Teraz spróbujemy. Tu go trochę.
Twoja popularność rośnie.
No rośnie, rośnie.
Uwaga!
Dobra. Okej. Dobra, może moi drodzy zobaczymy. Tak, tak, tak.
Uratujemy duszę pogan.
Nie patrzcie, był tam dwa, teraz jest jeden, więc to daje to coś. Także dajemy radę, moi drodzy, dajemy. Wyszliśmy z opresji. Tak, tak bynajmniej się wydaje. Dobra. Aha, tu jest jeszcze stoi.
Jak mogę pomóc?
Idź tu.
Módlmy się za nim.
Chyba nie doszli. Nie, idą.
Twoja popularność spada.
Odetniemy go od jedzenia. To jest nasza broń z wieprzkiem. Jak myślicie, dobry pomysł? Pewnie na dobry pomysł padłem, co? Tylko że on zacznie moje później zwalać, dlatego muszę dać
Jesteśmy gotowi.
ochronę. To jest moje, tak.
Twoja popularność rośnie.
Tak też się stanie. Czym możemy ci pomóc?
Ja to co stoi?
Kolejny przełom.
Jesteśmy z tobą. Uratujemy duszę polu.
Marysia, zjeżdżaj! Bo stoisz mi na tym, na polu. O Jezus, dobra.
Jesteśmy przerobieni ludźmi.
Aha. Dobra.
Tak też się stanie.
Oj, Marysia, Marysia. Heh.
Tak? Powinien.
Odetniemy go.
Twoja popularność spada.
Jak mogę pomóc? Uratujemy duszę polu.
No to ratujcie, ratujcie.
Twoja popularność rośnie.
Jesteśmy gotowi.
Dobra, ja sobie też ułożę tutaj swoje.
Jesteś drugim największym władcą.
Czym możemy ci pomóc? Tak też się stanie.
Co, nie doszli?
Wiadomość od wieprza.
Nie ma.
Skocz z tą dziecinadą i zacznij naprawdę walczyć!
Dobra. Chciałeś, żebym skończył dzieci na dom? Co mnie rozwalił? Ej, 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 ej. Patrzcie, nie zauważyłem.
Potrzeba kamienia.
Matko.
Nie masz wystarczającej ilości złota. Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Tu też nie mogę na zgliszczach.
Jesteśmy gotowi!
Potrzeba nam broni, ser.
Potrzeba kamienia.
Jesteśmy gotowi! Wojownicy do ataku! Wdeptać ich w ziemię!
A gdybym zrobił... O, podejrzewam, że z tym to bym... O Jezus. Już jestem wygrany, nie?
Twoja popularność spada.
Pokażę wam teraz, co zrobię. Ale nie wiem, czy w tym odcinku, bo już trochę leci. Nagrywam go. Czy w kolejnym? A może w tym?
Mój panie!
Spróbujcie naszej stali.
Nie, dobra, też został.
الحصان سريع.
<laughs>
Twoja popularność rośnie.
Lubię to. Lubię tych najemników, nie?
الحصان سريع. اركب الريح.
Ale tu chodź. <laughs> No, też obrywam.
مولاي، نحييك. ليهجم المبارزون، اخترقوهم.
كلوا حديد!
Także wyjdę z opresji, wyjdę, moi drodzy.
Uwaga!
Dawaj szybciej. Tu jest. Rozwal to, rozwal szybciej.
Nie, nie, dostał. Okej, dobra.
Na rozkaz. Dobrze. Lord jest atakowany.
Dobra, Lord se poradzi. Mocny jest. Dobra, moi drodzy. Jak widzicie, powoli dajemy sobie jakieś rady. Wychodzimy z tej opresji, próbujemy. Jeśli odcinek ci się podobał, dość emocjonujący, dość trochę ciężki, ale jest ok. Daj kciuka w górę. A my się żegnamy i czekajcie na kolejny odcinek Warhest. Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć!